Panie profesorze, samo bycie gerontokardiologiem nie czyni z lekarza przyjaciela seniora, więc co czyni tak naprawdę człowieka, lekarza tym przyjacielem?
Już w słowie przyjaciel zawarta jest na to odpowiedź. Żeby być gerontokardiologiem, no, trzeba być profesjonalistą, trzeba mieć wiedzę, umiejętności, doświadczenie, ale ważna też jest empatia, rozumienie potrzeb drugiej osoby. I one są w szczególności, ta cecha jest w szczególności ważna w przypadku pacjentów w wieku podeszłym, w przypadku seniorów. Warto o tym pamiętać, że głównymi problemami zdrowotnymi osób w wieku podeszłym są choroby układu krążenia. To jest największy problem. Wystarczy wspomnieć o tym, że 90% osób w wieku podeszłym po 80 roku życia ma nadciśnienie tętnicze. Duża część seniorów ma cukrzycę. Bardzo duża liczba osób w wieku podeszłym ma chorobę wieńcową, ma niewydolność serca albo jest już po udarze mózgu. Problemów związanych z chorobami układu krążenia jest bardzo dużo. One wpływają zarówno na ryzyko, na długość życia, jak i na jakość życia, na sposób życia osób w wieku podeszłym. I gerontokardiolog to musi dobrze, dobrze rozumieć. Wiemy również o tym, że w wieku podeszłym niezmiernie ważne są kontakty społeczne, sieć społeczna. One bezpośrednio wpływają na wyniki leczenia, bo to wcale nie wystarczy powiedzieć, niech pan się rusza. Wcale nie wystarczy zapisać jakąś tabletkę, bo ważne jest to, żeby również często u osób w wieku podeszłym zaangażować w edukację, w pacjenta i jego opiekunów, by również dowiedzieć się, z czego wynikają dolegliwości pacjenta. Często jest tak, że one nie wynikają przede wszystkim z choroby, z którą się pacjent zgłasza, tylko objawy są potęgowane przez wiele innych problemów, chociażby przez samotność, chociażby przez brak zaopiekowania, chociażby takie trudności życia codziennego związane z tym, że trzeba wyjść do apteki po leki, albo trzeba wyjść do sklepu i przynieść siatkę z jedzeniem. I gerontokardiolog musi być tego świadomy, musi być uczulony, musi wykazywać empatię dla tych osób. Bardzo dziękuję za nazwanie mnie gerontokardiologiem. Czuję się gerontokardiologiem.